Siema, kochani. Siemanko, jak tam u was, bo u mnie jest zarąbiście. Słuchajcie, chcę nawiązać do tego tematu, tego stalkera i hejtera. Słuchajcie, nie chcę, żeby moje konto się wybiło na tym, czy cokolwiek, tylko posłuchajcie mnie. Dałem, zdjąłem moderację, zrobiłem blokadę <laughs> jednej osobie. I ta osoba nie może się pogodzić z porażką. Ma problemy do mnie, wypisuje mi wiadomości, grozi mi we wiadomościach, na live'ach, czy to na TikToku, czy na YouTubie. Słuchajcie mnie, na TikToku to przechodziłem, to było tam gorsze niż tutaj na YouTubie, uwierzcie mi, bo przechodziłem najróżniejsze akcje, mam tyle ludzi na TikToku, przechodziłem najróżniejsze akcje na początku. Słuchajcie, ale ten nie odpuszcza mi, on mi grozi oficjalnie we wiadomościach śmiercią, grozi mi najgorszymi rzeczami, wypisuje mi, a ja to ignoruję i nie udzielam się, nie odpisuję mu, wręcz przeciwnie, blokuję każde jego konto, ale te moje live'y, to wszystko jest kontrolowane, bo jest to zgłoszone, no bo sam wie osobiście, bo zrobiłem to już wcześniejszym. Więc kochani, nie dajcie się prowokować żadnym hejterom. Blokujcie, zostawiajcie sobie te wiadomości, które on wysyła, ktokolwiek, kto by wam groził. Zapisujcie to, trzymajcie, chomikujcie to, składajcie, żebyście mieli jakiekolwiek dowody. Nigdy nie odpisujcie, nie dajcie się sprowokować nikomu. Rozumiecie? Ja nie dałem się sprowokować, nie odpuszcza mi od 2 tygodni i grozi mi, wczoraj mi groził śmiercią, żebym zmarł na swoje urodziny. We wiadomościach, na WhatsAppie to samo, wszędzie. Kochani, nie dajcie się. Nie dajcie się sprowokować, nigdy nie odpisujcie na żadne wiadomości, nigdy. Możecie się bronić w każdy inny sposób, tylko nie odpisujcie. Możecie sobie rozmawiać na ten temat ze znajomymi, czy to na live, czy gdziekolwiek, ale nie odpisujcie, nie dajcie się sprowokować i nic nie róbcie z tego, żeby dać mu tą satysfakcję, czy to hejterowi, czy stalkerowi. Pamiętajcie, bądźcie dzielni i odporni na tępe, hejtujące, stalkujące osoby. Przez ten hejt i stalking bardzo dużo osób odeszło z tego.